Dzień dobry, nazywam się Czarek Augustynowicz, jestem z firmy Buena Cloud i chciałem Państwa zaprosić na skrót z naszego wydarzenia, którym było cyfrowe śniadanie. W trakcie tego śniadania mieliśmy okazję omówić, w jaki sposób firmy mogą pracować zdalnie z wykorzystaniem narzędzi chmurowych. Zapraszam do naszej relacji i oczywiście zapraszam na następne takie spotkania. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dziękuję.
Ja myślę, że bardzo wiele się zmieni w naszym życiu po przejściu tego wszystkiego. Radykalnie zmieni się służba zdrowia. I może się okazać, że to jest również antidotum na obniżenie kosztów w ogóle tej całej służby zdrowia.
Powiem tylko tyle, że te narzędzia dają nam takie możliwości, które kiedyś były dostępne tylko dla rządów i struktur militarnych, wojskowych, a dzisiaj możemy sobie zrobić taką konferencję światową praktycznie tak ad hoc. Także tutaj dzięki Czarku za, za i tą inicjatywę i zorganizowanie tego spotkania.
Czarku, ja pamiętam nasze rozmowy sprzed kilku lat, kiedy ten świat, tą perspektywę, którą ty przedstawiałeś, wydawało się, że to jest w jakimś świecie marzeń, że to jest nieosiągalne, że nie będzie można w ten sposób funkcjonować. Nagle rzeczywistość nas postawiła w takiej sytuacji, że my musimy zdalnie pracować, my nie możemy inaczej.
Otóż dzięki współpracy z Google i tutaj też aktywności Czarka Augustynowicza w Związku Ochotniczych Straży Pożarnych wprowadziliśmy narzędzia Google'a, korzystanie z możliwości redagowania wspólnego dokumentu, komunikację te, także przez komunikator Hangout. Mogę powiedzieć, że pierwsze takie bojowe testy i sprawdzenie były w tysiąc dziewięć-, w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy wprowa-, kiedy obchodziliśmy stulecie niepodległości.
U nas to jest standardem, dlatego że ponieważ my mamy fabryki właściwie od Brazylii przez Meksyk, cała Europa, Indie, Chiny, Rosja, no to więc bez e, tego typu instrumentów jak z, konferencje zdalne, czy w ogóle kwestia porozumiewania się, taka grupa kapitałowa w ogóle nie istnieje, więc powiedzmy to, co my mamy, wykorzystujemy faktycznie Google'a.
Dziękuję, panie profesor. Przypominam sobie właśnie, jak od kilku lat wydeptaliśmy już tyle rektoratów i tyle dziekanatów i Bóg wie ile uniwersytetów po to, żeby przekonać ich do zdalnej pracy, jakie to było ciężkie, a w ostatnich dniach mamy run różnego rodzaju szkół na to, żeby zakładać właśnie systemy G Suite. Oczywiście pomagamy tutaj, gdzie możemy. I jeszcze raz przypomnę, szkoły publiczne, uniwersytety, wszystko otrzymują za darmo, także warto z tego skorzystać. Tak jak mówię, zapraszam następny raz, poinformuję w odpowiednim momencie. Do zobaczenia, dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, do widzenia.
Dziękuję.
Dziękuję.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich.